Geniuszem to jest Rodek.
LPS, historia Monster High. Znaczy pierwszy odcinek
Geniusz.
Nie chcesz tego, zaraz to kurwa wrócisz.
zwiastun też dzisiaj będzie. Jodenil. Quora. Jest.
Zaraz wam ci powiem jakie. Nie?
Różniczki.
Pachnie jak świetnie.
Odzywaj.
W grudniu nas czeka parapetówka, nie?
Kogo?
U Ani.
Wymienić opony tu mojego kolegi Tomka?
Wiem.
No bo w wojsku mnie dawali, ale to było tylko dla świeżo pochajkanych.
Dobra, gdzie Clio? A, Clio pojechała, dobra.
Nie?
Mhm.
Ale dlaczego tylko tak?
Gdzie jest Claudine?
No bo to tak jak to się nazywa, na zachętę coś tam w wojsku dawał, 15 mieszkań.
Holly miało mieć rozwód siostrą.
Mówi, ale to nie dla tych, co mają dzieci, bo to było dla bezdzietnych, dla tych, co są zaraz, tylko od razu po ślubie.
Dużo osób to ogląda, nawet Clio!
Ja mówię, no takich w wojsku to trzeba 15 to będzie w całej Polsce.
Gdzie jest?
Jutro masz tak.
Już idziemy na rozwód!
Kurwa, kochanie ten.
Super.
A on tak trochę bajeruje i
On kurwa bajeruje tak jak wiesz co.
to ja mówię, to co, nie masz żadnego znajomego, to ci mógł to załatwić?
Jestem. A gdzie jest Claudine Holly Move?
Nie?
No, zaraz przyjdzie.
Jutro masz tak.
Proszę do kibla się zobaczyć.
8:25.
Kibel znowu musi się załatwić. Mówiłam załatwić.
8:25 Toy Story na Polsacie.
Jestem.
Ale co ty mi to mówisz?
No żebyś też wiedział. Wtedy 9:55 na TV Puls jest Stefan Malutki.
No, okej, to wtedy rozwód siostrzy? No oczywiście, z moją młodszą siostrą się nie zadziera.
Nie jest Stefan, to jest napisane właśnie, ale jest jakaś myśl.
Czekaj, bo jeszcze Claude miał mieć rozwód.
Sześcioletniej Zuzi wypadł właśnie pierwszy ząbek.
A, no tak.
Wykrada go spod poduszki dzieciątka szczurek Stefan, który podróżując po kraju zbiera mleczaki, aby wyprodukować z nich perły w swojej manufakturze.
Bo on jeszcze ten. Miał mecz. Czyli ten
Nieoczekiwanie Stefana porywają żądni bogactwa złodziejczyńcy.
taka czaszka chłopak prowadzi ich program. Jak ten, jak 13 życzeń, tak?
Zuzia i jej nieprzeciętny, inteligentny kuzyn Robercik ruszają na ratunek gryzoniowi.
O to ci chodzi?
Nie? Potem od
No tak,
Zobacz, jakie
razu po tym...
oto.
bomby.
Ej, od razu po tej bajce na TV Puls masz z psami.
Fajnie. A, gówno, gówno, gówno.
Widziałem.
Gdzie ty byłeś?
Nie rób, on
Przepraszam cię,
A ja sobie dzisiaj...
wylewa.
Claudine.
On wylewa.
Nie wolno!
Claude, co ty jesteś?
Co to za wylewanie jest?
Nie mam cię w dupie. Idziemy na rozwód, siostrzeńco braciowy. Tak, rozwód trwa slowly.
Tata patrzy na ciebie.
Jestem sędzią, tak więc się mnie nie słuchać.
I robi oj, oj.
To jest krzesło autowe, proszę pan.
On Jula.
Gdzie ta Quora jest w kamerze?
Kurde! Co jest tu grane?
Gdzie dla Quora? A tutaj ty?
Czy ty chcesz zarobić po dupie?
Tu.
Oj, oj, chcesz zarobić?
Gdzie dla Quora?
O.
Rozwód, rozwód, co się zrobił?
Ty. On Julę ostatnio zawiesił nie?
A mam pomysł, żeby się z nią rozwodzić. Jaki?
I tak ciągnął, że w końcu kurde nie chciał jej puścić, nie?
Oj.
Wiesz, i on ciągnął tam, a ja tak i tak.
Chodź.
Nie? On. I on znowu, nie? I on.
Mhm. Mi nigdy już.
Ale nie wiem.
Mama, wytłumacz, powiem mamie, że jesteś durnia.
A Jula dzisiaj dostała list.
Uderzyłaś mnie. Chyba cię nie uderzy.
Od kogo?
Yłam. <laughs>
Zgadnij.
No
Nie.
O, to jest super fajne.
Kościerzyny. Tam jest pod zegarkiem.
Że się rozpędzamy.
Z Kościerzyny. List.
Jaki stan?
Ele Podlaski. Złoty 69.
Okej, to rozwód trwa teraz? No oczywiście.
Co? <clears throat> No zobacz.
Muszę powiedzieć start.
Mam nadzieję, że on wyjdzie.
Rozwód trwa teraz, start. Ej, ej, co? Jutro idę do fryzjera. Żeby się patrzali, że jestem do szafki ale to jak nie do mojej szafki, to znaczy, że się byłam u fryzjera i tak się zmieniłam.
Tam się wklei do albumu. No, bo została babcia Gina, ale tam było też zdjęcie dla Julii.
O, okej.
No.
Rozwód z Pauline.
Nie?
Gorsza i najgorsza. Zamknij się, ty też!
No mają to wydrukowane, sami wydrukowali.
Mam was w dupie.
To jest papier normalny.
Po dziurki w nosa ma spadł. <laughs> Daj mi!
Już?
Nie wolno niestety prowadzić. Ale ja mam prawo! Cicho, jest mam ogon!
Pewnie kłamać. No.